I co byś chciał życzyć?
Dzień dobry, nazywam, nazywam się Piotrek i chciałbym wszystkim naszym obserwującym i tym, co będą obserwować, życzyć zdrowych, rodzinnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Dzień dobry.
Myślę, że przed Sylwestrem jeszcze coś nagramy.
Albo nie.
Albo i nie nagramy. Je- jeszcze nie wiemy, czy wytrzeźwiejemy. Nie, a święta są... Nie, do, nie do tego. Nie do picia. A, no powrót do trzeźwości. Więc słuchajcie, moje będą trzeźwe, ale chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego, spokojnego, choinki, dużo prezentów, e, pięknej atmosfery i nie wiem, czego tam sobie jeszcze wymarzycie. Przede wszystkim spokoju i uśmiechu. I oczywiście subskrybujcie mój kanał. Jeden, drugi, piąty, ósmy, dziesiąty.
Dwunasty, czternasty, pięćdziesiąty trzeci.
I, i lajkujcie, i komentujcie, i dawajcie serduszka, i łapki, i przekazujcie dalej te życzenia, i, i wszystko. Róbcie, co tylko tam chcecie, to róbcie. I dogry-, możecie się dogrywać do tych y, życzeń.
Tak.
Ten zbliżenie mi na zęby robi. Co za, co za typ.
Gdzie zrobi... Piotrek, gdzie zrobiłeś zęby?
Co za typ. A jak będzie pięć milionów polubień e, tego filmu, to wtedy powiem, gdzie zrobiłem zęby. I nie, pokażę jeszcze tam, bo ja do kliniki będę jechał, ale to wtedy pokażę.
Pojedziemy wszyscy.
Pojedziemy wszyscy. E, I co jeszcze chciałem wam życzyć? Śniegu to raczej nie będzie, bo no, nie będzie. Nie będzie? Nie. No właśnie.
Niby zima, ale...
Śnie, śniegu kupę. <laughs> No, nie ma, nie ma śniegu, nie ma. Byleby prezenty były. Yy, tak. Natomiast nasze studio jest czynne całodobowo, święta również. Żartowałem, żartowałem sobie. Nie dzwońcie do mnie. Albo dzwońcie. Albo inaczej. Zadzwońcie, żeby zobaczyć, czy odbiorę.
<laughs> Jak odbiorę, to będę.
To jak odbiorę, to wtedy będę, a jak nie odbiorę, to będę jak oddzwonię. A oddzwonię.
Zawsze odzwania.
Zawsze odzwaniam. Zawsze. Chyba, chyba że są jakieś dziwne prefiksy takie e, z innych krajów, to wtedy nie.
Albański książę jak dzwoni.
Albański. Różni ludzie z zagranicy proszą o detailing swoich samochodów i Rollsów i takich, ale jak na razie jeszcze nie prowadzimy mobilnego detailingu, więc nie latam do Dubaju. Póki co, póki co.
Jeszcze.
Na razie mamy na tyle ciepłe zimy, że nie musimy do Dubaju uciekać.
No ukrop jest z pięć stopni.
Więc pięć stopni, pięć stopni. Zapraszam. Zapraszam do naszego studia, zapraszam do subskrypcji kanałów. E, tutaj mamy nową dmuchawę, która daje ciepło, mamy nowy telewizor, gdzie e, jak się znajdzie pilot, to będzie, e, to, to będziemy coś oglądać. A na razie nie ma pilota, to nie oglądamy. I, i zawsze lecą kolendy i wszyscy są uśmiechnięci. I, i nie używamy do tego nic innego poza miłością i k-, miłością do klientów.
Jest tak cudownie. Tak właśnie.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pa.
<laughs>